Podwodny świat Arii.
Jest piękny dzień, a przynajmniej dla Arii.
Siemka, mam na imię Aria. Witam was. Ale cieplutka woda, idealna do pływania. Chlup, chlup. Uwielbiam takie podmorskie łąki. Ale piękne wodorosty. Cudownie, ale pięknie, wow.
Chodź na imprezę. Powiesz tacie, że idziesz się uczyć do mnie.
Nie będę kłamać.
Proszę, zrób to dla nas.
Bez ciebie jest tak nudno. Chodź, proszę.
No dobrze, pójdę, ale to będzie wasza wina, jak tata się dowie.
Widzisz, jak jest fajnie?
Tata się nie dowie.
Ale i tak jak wrócę do domu, to będę musiała powiedzieć prawdę, bo dostanę karę.
Na pewno nie.
La ulala, roma roma ma da da ulala,
Płyniemy do Arii. Płyniemy do Arii. Aria to nasz skarb. Nigdy nie zapomnimy go.
Ja jestem najważniejszy dla Arii.
Nagle Ogniś krzyknął.
Ja... Nie! Zwariowałeś! Ja jestem lepszy!
Nieprawda!
Prawda! Przestańcie się kłócić!
I nagle przypłynął rekin.
Rekin! To nie jest zły rekin.
Jestem rekin jojołek.
Ogniusiu, idziemy! I mamy święty spokój.
Muszę iść do łóżka.
Nie, zaczekaj, muszę ci coś powiedzieć. Maja cię szuka.
Jaka Maja?
Meduzo kotka.
Aha. Ja jeszcze tu jestem. A to idę spać. Nie. Czemu?
Bo nie będę miał się z kim bawić.
Ja też. Co? No nie mam rodziny. A.
Pewien rybak, pan Władysław, miał zamiar złapania syreny. Spotkał się potajemnie ze swoim wnukiem Oskarem, żeby zlecić mu porwanie syrenki Arii.
Cześć.
Cześć, a wiesz ile to 2 razy 2? Bo ja wiem.
Wiem ile to 2 razy 2.
O ty!
Przepraszam, kocie, dlaczego mnie wezwałeś, dziadku?
Mam plan, że porwiesz syrenkę, sprzedamy ją do oceanarium, ale moją część forsy będzie większa, bo ja to wymyśliłem.
Ale ja nie chcę pieniędzy i też nie chcę porywać syrenki.
Jak tego nie zrobisz, to będzie źle.
O tak, będzie źle.
Widzę chyba syrenkę.
I co?
Jak to co? Mieliśmy polować na syrenkę.
Aria jest w niebezpieczeństwie.
Ale fajnie pływać. Jestem po imprezie. A, ratunku, ktoś mnie złapał!
Do siatki z nią, do siatki, do siatki.
I Aria została sprzedana do oceanarium i wystawiona na widok publiczności. Mamo, tam jest syrenka! Ja chcę syrenkę!
Nie mogę ci tego kupić. To jest eksponat, a poza tym nie mamy w domu oceanarium.
<laughs> Ja chcę syrenkę!
Ojej, ale jestem nieszczęśliwa. Może mnie ktoś uratuje.
Uratuję cię.
Najpierw mnie porwałeś, a teraz chcesz mnie uratować?
To mój dziadek mi powiedział, że mam cię porwać.
No dobra, uwierzę ci.
Nie chciałam ci tego zrobić. Jak się otwiera to wodne coś?
To nie jest wodne coś, tylko cudowna woda. Choć w tym akwarium jest mi bardzo ciasno.
Jeju, po prostu powiedz mi, jak to się otwiera. No wiem, ale można z góry otworzyć.
Jestem ci wdzięczna, że chcesz mnie uratować.
Aria i Oskar postanowili wziąć ślub.
Płyniemy do Arii! Płyniemy do Arii! Aria to nasz skarb. Nigdy nie zapomnimy go.
Ślubu udzielał im zielony stworek, który powiedział tak.
Ario, czy bierzesz Oskara za męża?
Tak.
Oskarze, czy bierzesz Arię za żonę?
Tak.
I tak oto zostali mężem i żoną.
Ze mną dzisiaj tańcz, jeśli jutro nie ma. Niech wszystko jest na tak, kiedy się pozbieram. Bo chcemy tylko tańczyć, więc tańczmy co noc. Niech patrzy na nas każdy, już tańczmy co noc.
A ty
ze mną dzisiaj tańcz, jeśli jutro nie ma. Niech wszystko jest na tak, kiedy się pozbieram. Bo chcemy tylko tańczyć, więc tańczmy co noc. Niech patrzy na nas każdy, już tańczmy co noc.
A tymczasem pan Władysław i kot uciekli, gdzie pieprz rośnie.